Spotkałam się dzisiaj z jednym ze współautorów szczytnej akcji Biegiem przez Świat, Karolem Dzieciątko. Witam Cię, Karolu.
Cześć.
Opowiedz nam proszę o Waszej akcji.
To <laughs> jest, że tak powiem, taki miks pasji, biegania, <laughs> pomagania innym, podróżowania <laughs> też. Jakby staramy się pobiec duży kilometraż i poświęcić jakby ten dystans na pomoc jakimś osobom potrzebującym, chorym.
Wszystko zaczęło się 2 lata temu, prawda? Wtedy wystartowaliście z tym pomysłem. Jak zrodziła się ta idea w ogóle? Jak wpadliście na pomysł, żeby połączyć bieganie właśnie z pomocą innym?
Nie wiem, to była taka, powiem, iskierka. <laughs> Taki pomysł na jednym z treningów, tak zatrzymałem się i pomyślałem sobie, dobra, za rok biegnę przez Polskę, fajnie będzie, spróbuję. Napisałem posta na forum biegowym i wtedy odezwał się do mnie Michał. Chętnie by dołączył, czemu nie, to startujemy.
2 lata temu pomagaliście chłopcu, który był chory na padaczkę. W tym roku był to chłopak chory na raka kości.
Tak.
Jak to się stało, że właśnie włączyliście w to te osoby, że to dla nich biegliście?
Za pierwszym razem to jest chłopak z moich okolic. To jest chłopiec, który z miasteczka, przy którym mieszkam. Spotkaliśmy się z jego rodziną. Pierwsza osoba to jakby nie zastanawialiśmy się, nie wybieraliśmy po prostu. A Kubę poznał Michał we Wrocławiu. Kuba organizował mnóstwo akcji takich charytatywnych ze zbiórką do siebie pieniędzy, jakichś koncertów, pokazów tanecznych. I Michał został zaproszony na jeden z tych właśnie pokazów i stwierdził, że napisał do mnie, czy biegniemy w tym roku i że można by było pomóc Kubie. Czemu nie? <laughs> Za tydzień już siedziałem w pociągu do Wrocławia, spotkaliśmy się z Kubą. Następnego dnia kolejną trasę ustaliliśmy i znowu.
Czytałam, że w trakcie tego waszego biegu też codziennie od 3 do 5 kilometrów biegliście tyłem. Dlaczego?
No tak, no bo jakby to było, akcja była polowaniem na raka dla Kuby. Chcieliśmy trochę też właśnie wyśmiać to na takim dystansie. Stwierdziliśmy, że skoro tak się mówi, że rak chodzi tyłem, no to my <laughs> też pobiegniemy.
Kuba przegrał walkę z chorobą niestety. Jak wy to odebraliście? Bo byliście na pewno blisko przez te miesiące, prawda? Kiedy wy dla niego biegliście, na pewno jakoś w jakiś sposób się zżyliście ze sobą.
No tak. <laughs> Ja to dość mocno przeżyłem. Szczerze mówiąc, tak jakoś no, zamknąłem się trochę na dobre kilka tygodni.
Pojechaliśmy na pogrzeb i w sumie też, może nie powiem tak, że odebraliśmy to pozytywnie, ale cieszymy się, że pomogliśmy mu. Moglibyśmy mieć wyrzuty sumienia, gdybyśmy na przykład nie zdecydowali się na tą pomoc i teraz Kuba by odszedł i może, że nie zrobiliśmy wszystkiego. A tak my i on zrobiliśmy wszystko i nie poddaliśmy się do końca. On też się nie poddał, no i dla mnie jest bohaterem. Będzie jakimś, nie wiem, chyba zostanie jakimś symbolem po prostu tej akcji. Ten bieg następny, który teraz planujemy, myślę, będzie jakoś ku czci jego.
A macie już osobę, której będziecie pomagać w 2013 roku?
Tak, to będą dwie siostry, które są chore na zanik mięśni. Jakby dla nich jedyną opcją jest taka operacja, znaczy operacja, to jest takie leczenie w Chinach. No, to jest jedyne wyjście, które teraz jakaś ta medycyna zna. No jest to mega drogie. No i chcemy im pomóc. No, dlatego zdecydowaliśmy się, że zwiększamy dystans, zwiększamy liczbę dni, tylko po to, żeby jakby więcej ludzi do tego zachęcić. Chcemy przebiec Polskę dookoła, więc będzie więcej miast, <laughs> więcej ludzi i to się może przełoży na to.
No właśnie zdradź ile kilometrów, bo to cała Polska, no to pewnie 2000?
2100 i chcemy to pokonać w 30 dni. Chciałbym też zrobić jakby trochę więcej, żeby mogły na przykład trochę dziewczyny z nami pojechać, też żeby te, dla których biegniemy, żeby, nie wiem, załatwić jakiegoś busa, żeby mogły z nami na przykład być w tych miastach, żeby ludzie też mogli do nich, widzieli jakby ten nasz cel. No tak.
Cała ta logistyka, jak to wygląda? No bo wiadomo, wybiegniecie 20 dni, ale trzeba gdzieś spać, trzeba coś zjeść. No to jest naturalne, prawda?
No tak, jest samochód techniczny, że tak powiem, który wozi nam rzeczy, mamy tam namioty. Jeżeli nic się nie uda załatwić w miejscowości, gdzie nocujemy, no to śpimy pod namiotami. To są chyba najbardziej godne wspomnień noclegi, <laughs> gdzieś pod gwiazdami. A tak często odzywają się do nas ludzie, że o, widziałem, że biegliście, gdzieś zobaczyłem artykuł na jakimś bieganiu, to chętnie was zapraszam was do siebie, a później dołączę do was na bieg. No i tak spędzamy <laughs> takie noclegi u ludzi. To się podoba.
Utkwiło Ci coś może w pamięci, takie coś szczególnie miłego, zabawnego?
Często się spotykam z takim pytaniem właśnie, jakie są przygody. No, to sama <laughs> jest jedną wielką przygodą. Trudno mi jest takie jakby wybrać. No, ciągle to wszystko się tak dzieje, to wszystko się dzieje tak szybko, bo zmienia się codziennie jest się gdzieś indziej. Codziennie widzi się innych ludzi. To tak się dzieje tak szybko, jak w ogóle jeszcze dookoła gdzieś nagle się <laughs> pojawią jakieś media, telewizje. Nagle tak wszystko, nie wiem w ogóle co się dzieje, to jest jak jakiś film.
Jak film później to sobie odtwarzam i jej, przecież to tyle rzeczy, tyle tego było. Biegliśmy gdzieś za Zakopanem, podjechał do nas jakiś koleś i powiedział, że kojarzy skądś nasze mordki. No i tak od słowa do słowa okazało się, że kojarzy naszą akcję. Zaprosił nas najpierw na wodę, a później stwierdził, nie no, muszę was zaprosić na obiad. Babcia ugotuje obiad, chodźcie. <laughs> No i tak spędziliśmy i właśnie takie sytuacje są fajne, bo to daje taką motywację, takiego kopa, że możemy coś fajnego robić. I że ludzie jakby akceptują to, podoba im się, też jakieś sami mają może motywację, że może być dobrze, tak jak często to mówią, że są tacy ludzie młodzi i to im się podoba. Gorzej jak się przypomni jakaś kontuzja, czy coś się stanie. W tym roku no, mieliśmy kryzysy, które no, już mogły nas, tak powiem, zawalić z nóg. Michał miał pęcherz i trochę niefortunnie go przebiegł, cały palec w ogóle spuchł. No, fatalnie to wyglądało. I już w Radomsku poszliśmy do lekarza. No i lekarz dostał ulotkę. <laughs> Mówi, kolego, ale ty z nimi biegniesz? <laughs> Mówi, to musisz się wycofać, koniec biegania. No i nawet przez chwilę rozważaliśmy, żeby zrobić jakąś przerwę. No, <laughs> ale to tylko chwila.
Powiedz proszę, jeszcze jak ty łączysz to wszystko, bo jest uczelnia, jest praca, jest bieganie. Skąd ty znajdujesz siłę na to wszystko?
<laughs> Nie wiem, taką motywacją chyba są te chwile, które się przeżyło już wcześniej. Te takie wspaniałe, jak nie wiem, no zakończenie meta na Helu, gdzie przyjechali znajomi, gdzie miasto jakby się zmotywowało do tego, żeby nas jakoś porządnie przywitać, bo byli karatecy, w ogóle no, bajka. <laughs> I tak było pięknie. I to jest tak chyba, chce się jeszcze poprzeżywać tych chwil, więc no, robi się wszystko, żeby się udało.
A jeśli chodzi jeszcze o ten przyszły rok, kiedy startujecie?
Jeszcze nie wiem, bo <laughs> chciałbym, że tak powiem, skończyć studia. <laughs> Mam licencjat w tym roku do zrobienia. Myślę, że i zobaczę, jak, że tak powiem, chciałbym wystartować jak najwcześniej, żeby, no nie wiem, na początku lipca, no ale wiadomo, że to może się przedłużyć. Nie znam tych terminów jeszcze dokładnie, ile to zajmie czasu. A jak to się uda, myślę, że tak znowu około 10 lipca, tak jak w tamtym roku. Chciałbym jak najwcześniej, żeby później jeszcze mieć trochę czasu na wakacje. <laughs> Jeżeli spodobało Wam się to, co tutaj opowiadałem, ta cała nasza akcja, to zachęcam do wejścia na stronę www.biegiemprzezswiat.pl. Zachęcam do kontaktu, to można się z nami skontaktować, można do nas dołączyć, pomóc nam jakkolwiek chcecie. Zapraszam.
Zachęcamy Was do polubienia naszego programu na Facebooku. Ukazało się już nowe styczniowe wydanie miesięcznika Bieganie, a w nim test czołówek biegowych, przegląd polskich ulic nazwanych na cześć wielkich biegaczy, ciemniejsza, tragiczna strona maratonu, rola krowiej siary w diecie i niezwykła historia kapitana Barkleya. A na koniec życzymy Wam pewnego biegowego kroku w nowym 2013 roku. Do zobaczenia!